Hejo, kochani, ja jestem Rice12, to jest kolejny przegląd patchy z Soulworkera. Sorki, że ostatnio nic się nie pojawia, ale po prostu jestem dość zajęty, nie mam zbytnio czasu na nagrywanie, plus przechodziłem przez przeziębienie. Teraz aktualnie też tak nie do końca jeszcze czuję się na siłach, ale stwierdziłem, że już pora nagrać, żeby po prostu było. Mam nadzieję, że tego nie będzie słychać. Dobra, wracając, zrobimy sobie dwa przeglądy, zrobimy sobie z poprzedniego jakby miesiąca przegląd, tak plus minus miesiąca, i aktualny przegląd, a więc zacznijmy najpierw z tego, co było w poprzednim miesiącu. Po prostu skille szybciej odblokowujemy na wyższym poziomie. Tutaj mamy wypisane, które miła zmiana, nieco szybciej będzie się robiło jakby sektory. Zmiana w wyglądzie Desire'ki, czyli naszej jakby Soul Ultimy. Również pokazuje nam na boku cooldown tej Soul Ultimy, więc miło. Od teraz ekwipunek z CDK będą jakby rolowały zawsze najwyższą opcję i nie trzeba będzie już używać energy converterów, to są te tak zwane transy przeze mnie, żeby rolować statystyki. Następnie jeszcze były zmiany co do maze'ów, tutaj akurat mówimy o Ruin Fortress, że po prostu jakby są lepiej, moby w lepszych wiązankach występują, nie wiem, w lepszym miejscu występują, łatwiej będzie je zabić i ich jest mniej po prostu, co nie? Questy zostały też usunięte w Ruin Fortress. Nie pamiętam ich wszystkich, co dawały, ale wydaje mi się, że żaden z tych questów nie jest jakoś mega istotny. Choć i tak szkoda, że usuwają te questy. Ciekawy jestem, jak to wpłynie na achievement związany z questami. No i zmiany w innych questach, co nie? Tutaj akurat z Desire'ką widzę, pewnie szybciej można po prostu jeszcze szybciej ukończyć jakby questa związanego z przebudzeniem. No i potem jest znowu odnośnie kostiumów, które wszedły do item shopu wtedy. Kapelowych akurat. Nie wiem, jest dość spoko, tutaj chyba mamy taki bardziej soft, tutaj mamy bardziej rockowy. To jest już tylko mój domysł. No i tutaj cena, nowe też tytuły związane z tym. Po prostu wyglądówka. No i jeszcze jakie były karty do wyciągnięcia za kasę i też pety. Okej, a więc jesteśmy w obecnym patchu, który ma więcej zmian i zajmiemy się nim teraz. Wyszedła wersja solo Broken Saviora Hero, co mnie cieszy, już testowałem i mogę powiedzieć, że jest omega różnica, jeśli chodzi o otrzymywane obrażenia przez bossa. Teraz to można naprawdę szybko to robić solo i jest wygodniejsze. No ale w związku z tym, że jest solo, będzie oczywiście mniejsze nagrody będą z wersji solo. Po pierwsze, opisali nam wreszcie fazy.
Jest ich 5, ja nie byłem na tym rajdzie ani razu, więc to jest pierwszy raz, kiedy widzę, że były opisane te fazy. Weterani, którzy już bawili się z tym bossem, pewnie wiedzą. No i tam wymagania, no to wiadomo, 85 level, no i trzeba mieć ten Soul Retention, nowa statystyka na 400, co nie, żeby w ogóle wejść. Można tylko raz na, oczywiście, tydzień wchodzić na to, też jest tylko jedna nagroda na nim, 3 razy można się wskrzesić. No i oczywiście wspomnienie o tym, że drop rate itemy zwiększające szanse na dropa działają na ten maze, bo w niektórych przypadkach to nie działało. Za solo raid nagrody są następujące, widzicie tutaj na ekranie. To jest wersja nagród, które zdobywamy za granie w drużynie, jeśli chodzi o Broken Saviora Hero. Możecie sobie porównać, nie powinna być jakby duża różnica, co nie? Zmiana na plus dla mnie, bo jestem graczem, który lubi solo robić takie rzeczy. Zwłaszcza, że w party playu mam lagi i często przez to się wywalam i nie tylko to. <clears throat> Damage mi nie wchodzi, ale to tylko tak nawiasem mówiąc. Odnośnie tego wyglądu, który możemy tutaj zdobyć, Another Justice, będzie można go przefarbować. Nie wiem, czy cały set, prawdopodobnie tak. No i dobra, przejdźmy teraz do nowych kart, bo dostajemy nowe karty. Normalne i ukryte, to jest pierwsza, Hates zwana.
Heights.
Heights.
Hates, ukryta i nieukryta. Nieukryta daje nam więcej damage w bossy na plus 0, 1% jest to i crit damage. Jestem ciekawy właśnie, na jakiej zasadzie to będzie. Jeśli to zwiększa bazowo tyle, co jest w nawiasie, to no well, nie za dużo, ale zawsze coś. Jeśli by to, nie wiem, mnożyło jakoś, ale wątpię, bo nie ma tutaj tak jakby wspomnianego, żeby to był jakiś mnożnik, tylko po prostu, że sam crit damage. Mają własne animacje w ogóle użycia i nie jestem pewien, ale prawdopodobnie my decydujemy, kiedy je użyjemy, więc trzeba będzie dać pod wygodny klawisz. No i druga karta to jest Rona. Rona daje cooldown reduction plus 1% na pierwszym poziomie, bez ukrytej maksymalnej, no to widzicie i tak dalej. W każdym razie sobie sami zobaczycie, bo widzicie na ekranie. Nie, minus tej akurat karty jest to, że mamy damage taken plus 100%, niezależnie czy ukryta, czy nie i na którym ulepszeniu. To będzie oznaczało to, że będzie się bardziej opłacało używać na rankingach, prawdopodobnie na niektórych postaciach. Ja przewiduję, że być może na Iris i na Lenabi będzie to możliwe do wypolowania. Na Chi też by było możliwe to do wypolowania, pod warunkiem, że nie będziecie używali Void of Silence ekwipunku bądź Eternal Desire, ponieważ w tych dwóch będziecie po prostu umierać mega szybko. On tutaj akurat zapomniałem pokazać na tabie, co on robi. W każdym razie, jakbyście nie wiedzieli, ten ekwipunek obija was za max HP overtime po jakimś czasie upływie. Też oczywiście ta karta Rona, dobrze pamiętam? Tak, Rona ma animację.
Personalnie będę szedł w Hates, ponieważ jest mniej risky, ale Ronę też byłoby fajnie mieć, na wszelki wypadek, gdyby mi się zachciało rankingi robić, których mi się obecnie nie chce robić, bo i tak nagrody są dla mnie śmieszne. Na te karty jest własny slot, tak jak wcześniej wspomniałem. Te karty nazywają się jakby core, mają taką dodatkową rubrykę i pisze tam, że są corem. I właśnie ten slot dodatkowy, który widzicie pod F6 tutaj, jest nazywany jako core, znaczy core. No, inne karty niż te, które są podpisane core, nie mogą tam wejść. Już testowałem na grze i to jest akurat potwierdzone na 100%. Dobra, jeszcze przejdźmy do kolejnej zmianki, czyli do Collateral Damage, to jest CD. W CD-ku po prostu będą teraz dropiły bronie Trashin, czyli te 8 dwójki, te prawie najlepsze bronie na aktualny moment, na aktualny dzień. No i znowu zostały zmiany wprowadzone w mazach, w tym wypadku w Grass Cover Campie, czyli 5560 i Tower of Lord, to jest akurat dodatkowy maze, też miło. Dana dostaje nowy kostium, króliczka. Nie wiem, co o tym myśleć, sami ocencie, sami zdecydujcie. No, zmiany do item shopu, że będzie można teraz kupować cotygodniowo 3 wejścia na Broken Savior Hero. Też będzie można kupować Broken Savior Hero wejść więcej za 200 Soul Cashu, bo tam 3 tygodniowo za 150, ale będzie można jeszcze więcej. Przez okres, oho, kwiecień 17 do 1 maja, okej. Będzie można kupować po prostu nieograniczoną ilość wejść na Broken Savior Hero za 200 Soul Cashu. No, fajnie. Jeszcze mamy oczywiście wspominkę z kolejną z item shopu. Oczywiście możliwość zdobycia nowych kart, czemu nie? No i oczywiście mamy możliwość zdobycia Lugman, która jest aktualnie prawdopodobnie najlepszym petem. Chociaż i Tenebris, i Katarin myślę, że dalej są wystarczająco mocnymi, żeby używać, więc jeśli jesteście posiadaczami Tenebrisa bądź Katarin, to niekoniecznie musicie iść po Lugman. Jeśli chcecie, możecie po nią pójść. No to też zależy od playstylu, bo Katarin daje to wskrzeszenie. I to będzie, jeśli chodzi o to, tyle. Zmiany, no co mogę powiedzieć, no to z tą kartą, dodatkowy slot, dodatkowy damage, dodatkowe darmowe statystyki, no niby spoko. Jeśli chodzi o sektor hero, zdecydowanie przyjemna rzecz, to mi się bardzo podoba, bo będę mógł na spokojnie chodzić solo i będę mógł bez stresu sobie to robić co tydzień. Natomiast jeśli chodzi o zmiany do sektorów, to też uważam, że fajniej, bo Ruiny Fortress akurat się ciągnęło, Grass Cover Camp niekoniecznie dla mnie, dla niektórych też się ciągnęły, bo to były dość długie mapki.
No dobrze, wydaje mi się, że to tyle, jeśli chodzi o opisy patchy, które mnie troszkę ominęły. Dalej czekamy na rework Iris, nie ma daty określonej jeszcze, kiedy dokładnie będzie, ale biorąc pod uwagę, że jest cały czas przesuwany ponad patche, to w momencie, w którym wyjdzie, to będzie dłuższy opis, to po pierwsze, a po drugie będziemy mogli komentować, a po trzecie będzie po prostu pisała też data, a może nawet przedpremierowo, przed wyjściem tego nawet dadzą nam datę, żebyśmy mogli sobie zobaczyć sami, pomyśleć, co o tym myślimy, może jeszcze jakieś poprawki by wprowadzić w ostatniej chwili, co byłoby miło, ale zobaczymy, jak to będzie, co nie? Myślę, że to będzie tyle w tym materiale. Dajcie mi znać, co myślicie o tym w komentarzach, jeśli chcecie, jeśli nie, no to oczywiście możecie to olać. No i co? Mam nadzieję, że w jakiś sposób to wam się przydało. Trzymajcie się, no i cześć. Hejo!